Witam serdecznie. Z tej strony Chimek, z kanału Gazetki i Promocje. Wygląda na to, że gdzieś po okolicy spaceruje pani Zima, bo czuć to wyraźnie w kościach. Wygląda też na to, że w każdej chwili może spaść śnieg. Czas więc przeprosić się z czapką i szalikiem i zadbać o stosowny ubiór wychodząc na dwór. A po powrocie zadbać o odpowiednio rozgrzewający napój lub posiłek. Jako że mieszkamy w klimacie, gdzie zimy tradycyjnie są raczej chłodne, w naszej kuchni bez problemu znajdziemy takie przepisy, które pomogą nam się szybko rozgrzać po pobycie na mrozie. Najlepszym chyba sposobem są gorące zupy i gulasze, które nie tylko rozgrzeją, ale dadzą też organizmowi energię do dalszego działania. Kto lubi, może też pokusić się o dodanie jakichś egzotycznych przypraw znanych ze swoich właściwości rozgrzewających. Chociażby imbir, który całkiem nieźle sprawdza się w zupie dyniowej, ale nie tylko. Jedną z moich ulubionych zup na zimowy czas jest zupa cebulowa, która pomimo swojej mało wyszukanej bazy, jaką jest zwykła cebula, stanowić może całkiem wykwintne danie, którym w sumie jest. Jeżeli więc wybieracie się Państwo po sprawunki na najbliższe dni, to przemyślcie możliwość przyrządzenia właśnie jednej z takich potraw, a potrzebne składniki bez problemu znajdziecie na przykład w Netto, którego ofertę niniejszym chciałem Państwu teraz przedstawić. Mam nadzieję, że opracowanie to będzie dla Państwa pomocne i przysporzy Państwu zadowolenia z zakupów. Życzę więc miłej lektury i udanego dnia.